Zaprezentujemy Państwu jedną ze wschodnich pastorałek.
Kolędnicy w czasie Bożego Narodzenia i karnawałów chodzili od domu do domu z życzeniami szczęścia i pomyślności w nowym roku. W zamian gospodarze obdarowywali kolędników świątecznymi smakołykami lub wykupywali się drobnymi datkami, na przykład jabłkiem, jak w naszej piosence.
U tej Marysi pod okienkiem głosiła dobrą nowinę o nadejściu lepszego świata i łączyła ją z ludową tradycją bratania się zalotów, zwłaszcza dla panien i kawalerów.
U tej Marysi pod okienkiem zielona, zielona jabłoń, czerwone jabłko zrodziła. Tam po Podgaje krasna Marysia chodziła, oj chodziła, czerwone jabłko nosiła. Przyszedł tam do niej tatuś do jej: Marysiu, Marysiu duszko, daj mi jabłuszko czerwone. Oj, nie dam, nie dam, sama jedno mam, oj schowam, schowam na gody i na świętego Szczepana. Przyszła tam do niej mamusia do jej: Marysiu, Marysiu duszko, daj mi jabłuszko czerwone. Oj, nie dam, nie dam, sama jedno mam, oj schowam, schowam na gody i na świętego Szczepana.
Jak ja łapię ostro, to to wszystko słychać na
Przyszedł tam do niej braciszek do jej: Marysiu, Marysiu duszko, daj mi jabłuszko czerwone. Oj, nie dam, nie dam, sama jedno mam, oj schowam, schowam na gody i na świętego Szczepana. Przyszła tam do niej siostrzyczka do jej: Marysiu, Marysiu duszko, daj mi jabłuszko czerwone. Oj, nie dam, nie dam, sama jedno mam.